Już po raz siedemnasty. W wybranych miastach Górnośląsko-Zagłębiowskiej Metropolii odbędzie się kolejna edycja Międzynarodowego Festiwalu imienia Grzegorza Gerwazego Gorczyckiego. W programie nie zabraknie także mocnego bytomskiego akcentu.
Tutaj zaprosiliśmy jeden z czołowych zespołów o, o randze światowej, to Capella Cracoviensis pod dyrekcją Jana Tomasza Adamusa. Dodam, że ostatnio ten zespół nagrywał płytę z wybitnym kontratenorem Jakubem Orlińskim i za tą płytę dostali najważniejszą nagrodę światową, jeżeli chodzi o muzykę, to jest Opus Classic.
Tegoroczna odsłona festiwalu nosi tytuł Innowacje. Jej celem jest przedstawienie innowacji w historii muzyki na przestrzeni epoki baroku oraz czasów współczesnych.
Promocja przede wszystkim, bo Gorczycki to bytomianin urodzony na Rozbarku, także trudno nie zauważyć, że to wspaniała postać i ta siedemnasta edycja potwierdza to, tak? Spotykamy się, żeby posłuchać dobrej muzyki, wybitnych artystów. Zapraszamy do Bytomia, ale nie, nie tylko. Przecież szereg koncertów w miastach metropolii. Na stałe wpisana impreza w kalendarz wydarzeń kulturalnych naszego miasta i nie tylko.
Koncert w Kościele Świętego Jacka odbędzie się jedenastego września o godzinie siedemnastej. Wstęp na wszystkie wydarzenia organizowane w ramach festiwalu jest bezpłatny. Wydarzenie dofinansowała gmina Bytom.